Jeszcze niedawno wydawało się, że transfer Cristiano Ronaldo do Arabii Saudyjskiej będzie oznaczał dla Portugalczyka koniec poważnej kariery i sportową emeryturę, a smutek spowodowany brakiem możliwości występów w Champions League zrekompensują mu rekordowe pieniądze, jakimi obsypali go szejkowie z Rijadu. I o ile pierwsze miesiące na Bliskim Wschodzie zwiastowały właśnie taki scenariusz, to w nowym sezonie Ronaldo przeżywa swoją trzecią młodość i w wieku 38 lat zgarnia kolejne nagrody dla piłkarza miesiąca, imponuje zarówno w klubie, jak i drużynie narodowej, a przede wszystkim zasypuje rywali gradem bramek, będąc dziś najlepszym strzelcem 2023 roku spośród wszystkich piłkarzy świata. To wszystko w cieniu nowo przybyłych gwiazd, które latem trafiły do Arabii, ale póki co nie są w stanie zmienić faktu, że to pięciokrotny zdobywca złotej piłki jest dziś najgorętszym nazwiskiem, jakie przyciąga tamtejszych kibiców na stadiony. Dokładnie tak, jak robił to w trakcie swojej 20-letniej kariery w Europie, śrubując nie tylko indywidualne rekordy, ale przekładając to na formę swojej nowej drużyny. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Tymczasem jeśli mowa o strzelaniu, rywalizacji i grze zespołowej, to mam dziś dla Was doskonały sposób na to, jak możecie wziąć udział w równie pasjonującej batalii dzięki całkowicie darmowej grze World of Warships, w której podobnie jak na murawie możecie sprawdzić się w rywalizacji z innymi graczami z całego świata. World of Warships to ponad 600 starannie odwzorowanych, historycznych okrętów podzielonych na 5 różniących się od siebie klas, zapierające dech w piersiach krajobrazy i oszałamiająca grafika, a do tego możliwość prowadzenia bitew morskich w trybie zespołowym ze znajomymi, wymagających, tak jak na boisku, dostosowania odpowiedniej taktyki pod przeciwnika. Gra jest całkowicie darmowa, a pobierając ją przez link, który znajdziecie pod filmem, zgarniecie też zupełnie za darmo mega pakiet startowy o wartości 100 zł, w którym znajdziecie m.in. 7-dniowe konto premium, aż 2 miliony kredytów i wiele innych bonusów. Pobierz grę z linku w opisie już teraz i odbierz swój darmowy pakiet startowy o wartości 100 zł. Poprzedni sezon był dla Portugalczyka niezwykle ciężki. W drugim roku po powrocie do Manchesteru rozpoczynała się właśnie holenderska rewolucja Erika ten Haga, z którym Cristiano od początku ewidentnie nie było po drodze. W głośnym wywiadzie udzielonym tuż przed wylotem na Mistrzostwa Świata, gwiazdor United dobitnie skwitował wszystko, co nie podobało mu się w tamtym czasie na Old Trafford, w tym osobę menedżera. Na konsekwencje tych słów nie trzeba było długo czekać, ale jego rozstanie z drużyną Czerwonych Diabłów było tyle głośne, co i od dłuższego czasu spodziewane, a przez niektórych wręcz wyczekiwane. Ronaldo tym wywiadem nie tylko bowiem zamknął sobie drzwi do kadry United, ale i nastawił przeciwko sobie sporą część fanów, którzy nie bez powodu zarzucali mu stawianie się ponad klubem. W taki oto sposób już pierwszego dnia zimowego okna transferowego przenosiny Cristiano do saudyjskiego klubu Al Nassr zostały oficjalnie potwierdzone. Warto w tym miejscu przypomnieć, że jeszcze zeszłej zimy Liga Saudyjska była dla większości kibiców totalną egzotyką, nie mającą nic wspólnego z rozgrywkami, które znamy dziś, wypełnionymi gwiazdami największego formatu, ściąganymi z topowych klubów Europy. To głównie z tego powodu transfer Portugalczyka był w tamtym czasie traktowany jako nieformalne zakończenie kariery i przejście na hobby futbol w lidze, która dzięki ściągnięciu do siebie jednego z najwybitniejszych piłkarzy w historii futbolu wydawała się de facto jedynym wygranym tej transakcji. Europejska piłka traciła, nawet jeśli nie będącego już w swojej topowej formie, wciąż jedną z największych gwiazd, a sam Ronaldo szansę na dalszą rywalizację z najlepszymi, w tym przede wszystkim w Lidze Mistrzów. Narrację o jego końcu w poważnej piłce potęgowały katastrofalne dla niego Mistrzostwa Świata, odbywające się w samym środku wspomnianego wcześniej konfliktu z klubem i gigantycznego skandalu wokół jego odejścia z Manchesteru. Sam Cristiano podczas turnieju w Katarze nie tylko musiał przełknąć gorycz utraty miejsca w pierwszym składzie swojej reprezentacji, ale przede wszystkim odpadnięcia z mistrzostw już w ćwierćfinale z drużyną Maroka. Jego notowań nie poprawiła też druga część sezonu, w której już jako piłkarz Al Nassr, klubu, który w momencie jego przyjścia zajmował pierwsze miejsce w tabeli, nie tylko kazał czekać na swoje pierwsze trafienie przez 3 mecze, ale i pozwolił, by drużyna z nim w składzie straciła prowadzenie w lidze i ostatecznie skończyła sezon z pustymi rękami, nie tylko przegrywając rywalizację w lidze, ale i krajowym pucharze i superpucharze. Mimo niezłych statystyk indywidualnych, 14 bramek i 2 asyst w 16 meczach, można było jednak oczekiwać, że gracz takiego kalibru będzie miał znacznie większy wpływ na grę swojej drużyny. Nic też nie wskazywało na to, by kolejny sezon miał być dla niego jakkolwiek łatwiejszy, nie tylko dlatego, że jego metryka wskazywała na kilka miesięcy więcej, ale przede wszystkim z powodu trzęsienia ziemi, jakie latem tego roku zatrzęsło całym piłkarskim światem. Mowa oczywiście o szalonym oknie transferowym, w którym kluby Arabii Saudyjskiej zaczęły hurtowo ściągać do siebie tabuny graczy, także tych dalekich od wieku piłkarskich emerytów, w tym nazwiska, które jeszcze rok wcześniej nawet nie spojrzałyby w kierunku tak egzotycznych rozgrywek. Karim Benzema, Neymar, Sadio Mane czy N'Golo Kante to tylko wisienki na torcie letnich zakupów Saudyjczyków sypiących pieniędzmi na lewo i prawo niczym w symulacji rodem z Football Managera. W tamtym momencie wydawało się, że Ronaldo, nawet jeśli był głównym motorem napędowym tych transferów, jak sam się określał, zostanie jeszcze bardziej przyćmiony przez nowe, często dużo młodsze gwiazdy. Ale nic takiego nie miało miejsca, a Cristiano, jak wielokrotnie wcześniej w trakcie swojej kariery, po raz kolejny w wielkim stylu zamknął usta swoim krytykom. Tyle, że też nie od razu. Mimo że wspomniany wcześniej letni szał zakupowy nie ominął także klubu Ronaldo, a w szatni Al Nassr pojawili się tacy gracze jak Aymeric Laporte, Alex Telles, Seko Fofana, Marcelo Brozovic czy właśnie Sadio Mane, drużyna CR7 przegrała obydwa pierwsze mecze nowego sezonu. Te jednak okazały się tylko nieszczęśliwym falstartem, bo od tamtego momentu drużyna z nim w składzie zanotowała 10 kolejnych wygranych, a w sumie w 13 meczach 12 zwycięstw i 1 remis. W tym czasie Portugalczyk, który odrodził się niczym Feniks z popiołów, sam zdobył 14 bramek i 7 asyst w 2 miesiące, wyrównując swój dorobek strzelecki z poprzedniego sezonu. To wszystko, o czym nie wolno zapominać, w wieku 38 lat, gdy wielu jego piłkarskich rówieśników od dawna ogląda mecze z pozycji kanapy. Jego olśniewająca forma w tym sezonie przekłada się też na występy w reprezentacji, która z kompletem zwycięstw w 8 meczach eliminacji jako jedna z pierwszych zapewniła sobie awans na przyszłoroczne Mistrzostwa Europy. W swoich 3 jesiennych występach w narodowych barwach Ronaldo dołożył kolejne 4 gole, a w tabeli najlepszych strzelców eliminacji ustępuje tylko o jedną bramkę Romelu Lukaku, potwierdzając niejako, że jego kapitalna forma nie wynika jedynie ze słabości ligi, jak sugerują niektórzy. Tym bardziej, że sama Liga Saudyjska po letnich wzmocnieniach stała się o wiele bardziej konkurencyjna i jak pokazał czas, nie wszyscy kozacy, którzy wcześniej błyszczeli w Europie, byli w stanie z miejsca rzucić arabskie rozgrywki pod swoje stopy. A Ronaldo? Być może będzie to dla wielu zaskoczeniem, ale w całym 2023 roku to Portugalczyk jest najskuteczniejszym piłkarzem świata, mając na koncie 43 trafienia w momencie nagrywania tego filmu, wyprzedzając Erlinga Haalanda czy Kyliana Mbappé, grających oczywiście w dużo silniejszych ligach, ale jednak chyba nie podejrzewających, że pod względem goli zostaną wyprzedzeni przez 38-latka. Wspominałem wcześniej, że poprzedni rok był dla Ronaldo wyjątkowo trudny i faktycznie okazuje się to jeszcze bardziej prawdziwe, gdy zestawimy jego dotychczasowe tegoroczne 43 gole z zaledwie 17 zdobytymi w całym 2022 roku. Tymczasem poza szaloną formą, we wstępie odcinka wspomniałem jeszcze o kolejnych bitych przez niego rekordach. Wrażenie robi nie tylko fakt, że Portugalczyk jako szósty piłkarz w historii zdobył ponad 100 bramek w każdej z trzech kolejnych dekad. Pod koniec sierpnia wysunął się na pierwsze miejsce rankingu wszechczasów pod względem bramek zdobytych na najwyższym szczeblu rozgrywek ligowych, a miesiąc później został pierwszym piłkarzem w dziejach futbolu, który przebił magiczną granicę 1000 meczów bez porażki. Ta ostatnia statystyka jest szczególnie imponująca, biorąc pod uwagę, że owe 1000 gier bez przegranej miało miejsce w trakcie niespełna 1200 oficjalnie rozegranych przez niego meczów, co oznacza, że w trakcie całej swojej kariery Cristiano schodził z murawy pokonany w zaledwie 15% spotkań. Jednak jak sam twierdzi, dziś nie przywiązuje już tak wielkiej wagi do indywidualnych wyczynów i rekordów, a są one wręcz efektem tego, że piłkę traktuje jak zabawę. Oczywiście Cristiano nie byłby sobą, gdyby w tej samej wypowiedzi nie dodał, że różni się od wszystkich innych piłkarzy świata, bo na swoją formę pracuje zdecydowanie najciężej ze wszystkich. Jeszcze niedawno wszyscy zastanawialiśmy się i w większości zgadzaliśmy co do tego, że to koniec jego przygody zarówno w piłce klubowej, jak i reprezentacyjnej. Tymczasem kilkanaście miesięcy później Ronaldo demoluje Ligę Arabską, w której roi się od młodszych od niego gwiazd i na poważnie szykuje się do kolejnego wielkiego turnieju z reprezentacją, mając nadzieję powtórzyć sukces z 2016 roku. A jak się okazuje, jego ambicje nie kończą się na przyszłorocznym Euro, bo według mediów chce on pozostać w grze co najmniej do kolejnego mundialu w 2026 roku, kiedy to będzie miał na karku już 41 lat i dopiero po mistrzostwach w Ameryce ogłosić zakończenie kariery. Do tego czasu wciąż chce być piłkarzem Al Nassr, chociaż eksplozja jego formy sprawiła, że jak donosi El Nacional, w gabinetach angielskiego Newcastle United, należącego do tych samych właścicieli co obecny klub Portugalczyka, wrócił szalony pomysł ściągnięcia go z powrotem do Premier League, choć na dziś wydaje się to niezwykle mało prawdopodobne. Niezależnie od tego, obecny sezon pokazał raz jeszcze, że rywalizacja to coś, czym żyje Cristiano, a wzmożona konkurencja nawet w tak egzotycznej lidze jak saudyjska wyzwala w nim tylko dodatkowe pokłady ambicji i nadaje jego grze nowego znaczenia. Tego z pewnością dodał mu też Leo Messi, bo o ile ich bezpośrednia, fascynująca rywalizacja na kontynencie bezpowrotnie dobiegła końca, to jednak wciąż toczą oni za sobą korespondencyjny pojedynek o to, kto w większym stopniu wpłynie na swoją nową drużynę i nową ligę. A przecież Messi, który w MLS od pierwszego dnia stał się prawdziwą sensacją, zmieniając o 180 stopni postawę drużyny Interu Miami i prowadząc ją do pierwszego w historii trofeum, niejako rzucił wyzwanie w kierunku Portugalczyka, co także może mieć spory wpływ na jego zwyżkę formy w obecnym sezonie. Co ciekawe, w wywiadzie udzielonym ledwie kilka dni temu, Christophe Galtier, były trener PSG prowadzący Leo Messiego, dziś pracujący w Katarze i oczekujący na mecz Azjatyckiej Ligi Mistrzów przeciwko właśnie drużynie Cristiano Ronaldo, stwierdził, że Portugalczyk, tu cytat, wciąż jest najlepszym piłkarzem świata. To jednak nie przeszkadza Messiemu być wymienianym w gronie największych faworytów, a według nieoficjalnych doniesień triumfatora tegorocznej Złotej Piłki przyznanej za sezon 22-23, w którym brak znaczących sukcesów z PSG przyćmił wzniesiony w Katarze Złoty Puchar Świata. Ten miał według wielu ostatecznie dowieść wyższości Argentyńczyka nad CR7 i nadać mu tytuł najlepszego piłkarza wszechczasów. To jednak nie odcinek o tym, który z wymienionej dwójki bardziej zasługuje na miano tego największego, a jedynie nauczka, by podobnie zresztą jak w przypadku Messiego, nigdy, ale to nigdy nie stawiać krzyżyka na nazwisku Ronaldo. Czekam na wasze opinie w komentarzach. Czy uważacie, że obecny sezon Ronaldo to faktycznie powód do dumy dla Portugalczyka i jego kibiców, a może jednak jego statystyki osiągane w lidze arabskiej nie mają żadnego znaczenia? Tymczasem przypominam wam o ściągnięciu darmowej gry World of Warships, którą z linku poniżej pobierzecie ze specjalnym bonusem o wartości 100 zł i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka o tym, czy Erling Haaland zasłużył na złotą piłkę bardziej od Messiego.